Brat Wojtek opowiadał taką historię, wiecie, o księdzu, który pracował w Gwatemali, Ameryce Południowej, i jego parafie były niekiedy oddalone daleko, trzeba było długo iść i szczególnie w porach deszczu, przy złej pogodzie, trudno mu było dotrzeć nie tyle na tą godzinę, co na właściwy dzień. I ludzie czekali, ale czekali na swoisty sposób, bo rozchodzili się do swoich zajęć, do swoich małych prac i czekali, aż ksiądz, kiedy przyjedzie, zadzwoni dzwonem. I wtedy zbierali się w kościele. Trzeba było tak wybrać miejsce tego swojej pracy, swoich zajęć, żeby ten dzwon usłyszeć. I być może, że dzisiaj Chrystus chce nas na początku Adwentu zapytać, czego słuchasz, na co czekasz, co tak naprawdę dla ciebie jest ważne, że podporządkujesz temu swoje życie, że zmienisz priorytety. I święty Bonaventura, księżom taką księgę modlitw, która się nazywa Brewiarz, i tam są na początku Adwentu takie piękne teksty w liturgii słowa z średniowiecza, ze starożytności chrześcijańskiej. Między innymi jest tekst świętego Bonaventury na początek Adwentu. I w tym tekście święty Bonaventura mówi, że są nie tyle dwa przyjścia Chrystusa, bo wiemy, że Chrystus przyszedł w ciele, w Betlejem, że zapowiedział, obiecał wrócić. Można powiedzieć, że to takie drugie jego przyjście. A święty Bonaventura mówi, że nie, że są trzy przyjścia Jezusa. Że pomiędzy tym pierwszym a tym drugim przyjściem jest jeszcze jedno. I to jeszcze jedno przyjście Chrystusa dokonuje się teraz. Dokonuje się w naszym życiu. I wyróżnia takie różne sposoby przyjścia Chrystusa. Po pierwsze mówi o tym, że przychodzi przez sakramenty, przychodzi przez Eucharystię, przychodzi przez Chrzest Święty. Przychodzi wtedy, kiedy pokornie klękamy, aby Go przeprosić. Dlatego, że obiecał, dlatego, że powiedział, tak, przyjdę. Paradoksalnie nie potrzeba nam oczekiwać Bożego Narodzenia, dlatego, że On przychodzi tutaj na tym ołtarzu.
Ale to nie tylko, nie jedyny sposób przyjścia Chrystusa. On przychodzi również w takich tchnieniach naszej duszy. On przychodzi wtedy, kiedy Go potrzebujemy tak naprawdę i przychodzi w intymności naszego serca. Przychodzi do nas wtedy, kiedy prosimy Go tak naprawdę, kiedy modlimy się. My, bracia, staramy się raz w tygodniu jak spotkać, porozmawiać i jakieś 2 tygodnie temu na to spotkanie takie nasze cotygodniowe przyszedłem z takim pytaniem, bo mówię, chłopaki, co tam, jak ten adwent przeżyjemy, co nam potrzeba i też co ludziom co potrzeba w wspólnocie. Wiecie, tak w głowie miałem taki już plan, co tam kto powie, co można by wymyślić. I cisza zapadła. Jeden mówi, mi się wydaje, że ludzie potrzebują modlitwy. Myślę sobie, no mógł coś lepszego wymyślić. Nie? Ale drugi wtedy mówi tak, wiecie co? A mi się wydaje, że warto ludziom zaproponować kącik modlitwy. Tak, żeby mieć w domu takie miejsce, gdzie można się skupić, gdzie można podejść, gdzie można się pomodlić. No mówię, no w takim razie to już jest palec Boży, nie? Bo nie jest tak często, że tak się zgadzamy wszyscy tak jednocześnie. I pomyśleliśmy sobie rzeczywiście, że warto nam wszystkim skupić się na modlitwie, nie? Dlatego, że wtedy, kiedy modlimy się, to spotykamy się z Chrystusem, z Nim samym. I żeby dla tych, którzy może nie mają kącika modlitwy, to ktoś ze wspólnoty też zaprojektował taką ikonę, wiecie, będziecie mogli wziąć przy wyjściu z kościoła, tam są też modlitwy po litewsku. I po to, żeby przypomnieć sobie, że Chrystus przychodzi przez sakramenty, ale nie tylko przez sakramenty. On przychodzi wtedy, kiedy modlimy się do Niego. A święty Bonawentura mówi też o trzecim sposobie przyjścia Chrystusa. Mówi, On przychodzi przez ubogich. On przychodzi wtedy, kiedy służymy.
I wiecie, może nie powinniśmy w pierwszym rzędzie myśleć o ubogich jako o tych, którym trzeba pomóc materialnie. Im też trzeba pomóc, ale może nie w pierwszym rzędzie. Dlatego, że w pierwszym rzędzie jest moja żona, mój mąż, moi bracia, dzieci. Oni są, wiecie, pierwszymi ubogimi. Dlaczego ubogimi? Bo tak dobrze widzimy, czego im brakuje. Tak dobrze widzimy i czujemy, co nas irytuje w nich. Tak dobrze dostrzegamy, kiedy nie potrafią czegoś zrobić, a dla nas to przychodzi z taką łatwością i prostotą. I niekiedy nawet jest to takie pole do gniewu, do nieporozumień. Święty Bonawentura mówi: przyjmij Chrystusa w ubogich, przyjmij Go hojnie, to znaczy pochyl się nad słabością, bo to ja, Chrystus. Pochyl się nad tym, to Twoi najbliżsi i to, czego im brakuje, dopełnij dobrym słowem, pomocą, ale nigdy krytyką. Pomóż. I tak się chyba wtedy przyjmuje Chrystusa do swego serca. Modlitwa sprawia, że nie budujemy wtedy tego na swojej woli, bo wiemy dobrze, że dobrze się słucha takich zachęt i chce się, wychodzi się z kościoła z takim płomieniem takim, nie? No i później wracam do domu i получается, как всегда. Nie? Z balonika wychodzi trochę powietrze. Nie? Tymczasem Adwent to jest taki moment, kiedy mamy zwrócić się do Chrystusa i powiedzieć: moja moc, moja siła to Ty. To nie ja, to nie moje postanowienia, ale to Ty. Daj mi rozpoznać Ciebie w sakramencie, w modlitwie, w ubogich. Pozwól, abyś to Ty był tą siłą. Wiecie, to tak jak ta świeca, która pali się na tym wieńcu adwentowym. Ona oddziela czas, jest miarą czasu, ale też i światła. I nie byłoby tego światła, gdyby nie było wosku. Niekiedy nasze dobre czyny, mówimy, to takie światło. Tymczasem to dzięki modlitwie, dzięki sakramentom, dzięki Chrystusowi, dzięki temu woskowi ta świeca może się palić.
Możemy być dobrzy wtedy, kiedy jesteśmy z Chrystusem. I może warto właśnie na początku tego Adwentu tak w duszy swojej się zapytać, zawołać, co mi chcesz powiedzieć? Gdzie jesteś, Chrystusie? Gdzie przychodzisz? Czy to są sakramenty? Czy mi trzeba pojednania? Czy mi trzeba tego umocnienia przez ciało Chrystusa? Czy mi potrzeba więcej takiego skupienia na sobie? Może nawet odpoczynku, żeby być uśmiechniętym i dobrym dla innych. Czy też mi potrzeba bardziej wyrozumiałości, cierpliwości do innych? Stańmy w takim miejscu, żeby usłyszeć dzwon.